Usiądź wygodnie, zamknij oczy i całą swoją uwagę wraz z oddechem przenieś do swojego serca. Poczuj, jak cała twoja świadomość schodzi w dół, wprost do twojego fizycznego serca i poczuj to miejsce. Poczuj swoje serce. Zobacz to, co widzisz. Usłysz to, co słyszysz i poczuj to, co czujesz. Poczuj, jak z twoich bioder do nóg wchodzą kanały energetyczne jak korzenie. Przechodzą przez uda, kolana, łydki i stopy. I ze stóp wchodzą głęboko, głęboko w ziemię. I jeszcze głębiej, aż do jądra ziemi. I pozwól pójść za tym obrazem. Pozwól sobie zejść niżej i jeszcze niżej, aż przywitasz się z Gają. Przywitaj się z nią. Posłuchaj, co ona ma ci do powiedzenia i co ty chciałbyś jej powiedzieć. I przywołaj swoim sercem wszystkich twoich przodków. Całe drzewo rodowe, na którym siedzą. Niech ten obraz pojawia się powoli. Nie przyspieszaj go. Możesz poczuć, jakby to drzewo wychodziło zza mgły. Zasłony powoli rozpuszczają się, a ono robi się coraz bardziej widoczne.
Drzewo, na którym siedzą ci, którzy byli przed tobą. I popatrz na prawą stronę drzewa i na lewą stronę drzewa, na swoich przodków męskich i żeńskich. Czy wszystkie poziomy, wszystkie gałęzie są wypełnione osobami przed tobą? Czy pragniesz ich zauważyć, zobaczyć swój pełen system rodzinny? To ty decydujesz. Przywołaj ich sercem. Powiedz, jestem gotów. Jestem gotowa. Widzę was. I poczuj, jak ci, którzy z jakichś przyczyn byli odrzucani przez system, powoli pojawiają się w swoim bólu odrzucenia na tym drzewie, chcący jedynie, aby ich zobaczyć i uznać. I teraz ty, właśnie ty możesz to zrobić. W imieniu całego swojego systemu widzę was. I popatrz na każdą z tych postaci. Popatrz jej w oczy i powiedz, widzę cię. Jesteś dla mnie ważny, ważna. Widzę cię, bo przynależysz tutaj. I nieważne, co się wydarzyło, to już jest przeszłością. To już odchodzi. Już możesz puścić, zostawić cierpienie, odrzucenie, zagubienie, bo widzę Cię i uznaję tutaj, pomiędzy nami. W imieniu systemu proszę o przebaczenie i wybaczam także sobie, że wcześniej tego nie widziałem, nie widziałam.
I poczuj, jak drzewo wypełnia się tymi, którzy tam powinni siedzieć, bo mają do tego prawo przynależności do systemu. A ci, którzy zawinili, proszą o przebaczenie. I przestrzeń wypełnia się światłem, miłością i harmonią. I przenieś teraz swoją uwagę do korzeni drzewa i zobacz, poczuj, czy te korzenie są zdrowe, czy mogą czerpać soki wprost z jądra ziemi i przez koronę, czy drzewo może korzystać z energii kosmicznej. Przyjrzyj się i zobacz po prawej i po lewej stronie drzewa, czy korzenie nie są popodwijane, czy nie ma tam jakichś przeszkód. Wejrzyj głęboko, potrzyj dłonie i poczuj energię między nimi. I usuń wszystkie przeszkody z miejsc, w których korzenie podwijają się, są zranione, bo miejsca te osłabiają Twoją siłę płynącą z rodu. I poczuj, jak przy każdym wyciągnięciu każdej z przeszkód, niezależnie czy jest to kamień, czy jakakolwiek inna forma, korzenie rozprostowują się, a w drzewie pojawia się przepływ. I jedna z postaci siedzących w jej koronie rozświetla się, rozjaśnia. I tak pracuj. Miejsce po miejscu.
aż znikną wszelkie przeszkody. Następnie weź korzenie, które porozwijały się między dłonie i wyślij do nich energię uzdrawiania, światła i miłości. I pochyl się przed swoimi przodkami, przed całym drzewem, dziękując im za życie, dziękując im za światło, za doświadczenia i wynikającą z nich mądrość. Bo one w dużej mierze ukształtowały Ciebie. I poczuj, zobacz, czy jesteś gotów, gotowa wypuścić wszelkie energie traumy z Twojego systemu i emocje, które zblokowały się w nim, a może nawet w Twoim ciele. Gdy jesteś gotów, gotowa, przyłóż rękę do nasady nosa i przeciągnij wzdłuż głównego meridianu do tyłu za głowę 10 razy, biorąc za każdym razem wdech nosem i wydech ustami. I poczuj, jak resztki energii tych emocji spadają głęboko do ziemi, do przestrzeni Gai, żeby się do końca oczyścić. Jeszcze 4 razy. Raz, 2, 3, 4. Połóż teraz ręce na sercu. Podziękuj mu za tą medytację, za tą praktykę i podziękuj sobie. Ja też dziękuję Tobie. Bądź w swoim świetle i jeszcze bliżej swojej mocy. Paweł Dziwisz, terapeuta holistyczny.